Hejka, zróbcie ze mną babeczki czekoladowe z nadzieniem w środku. Z nadzieniem czekoladowym w środku. I do tych babeczek będziemy potrzebować dwie miski. Jedna do składników mokrych, druga do składników, jedna do składników suchych, druga do składników mokrych. Tutaj już do składników mokrych wlałam jedną szklankę mleka i pół szklanki oleju. To są dwa pierwsze kroki, jakie powinniście zrobić. Wlać to wszystko do jednej miski na razie. To na razie się możemy nawet nie obchodzić. Do tej wlewamy jedną szklankę mleka i pół szklanki oleju.
Chcesz zobaczyć?
Teraz tą odsuwamy i bierzemy tą miskę do składników suchych. I tutaj wlewamy dwie szklanki i tutaj wsypujemy dwie szklanki mąki pszennej. Tu akurat mamy już wszystko przygotowane. Ogólnie nie będę zatrzymywać filmiku, on po prostu będzie tak trwał jak na żywo. A najwyżej będzie part 2. Na pewno będzie part 2. I jeszcze jedna szklanka, dwie szklanki mąki pszennej. Wsypałam już jedną, teraz wsypujemy drugą.
Też
I wsypujemy drugą.
Patrz.
Teraz pół szklanki cukru. Pół szklanki cukru.
A łapki nie wiem, kurwa. Ja jestem zdania, rok przesiedzą.
Momencik.
Do pierwszego tak
Pół szklanki cukru.
Pierwsze wrażenie.
Ogólnie ja ten przepis mam z YouTube'a,
No to to
więc to nie jest żaden mój przepis. Jezu, miało być pół. Czemu?
nie. A
Okej, to nie jest jeszcze pół.
Zombi?
Cukier tutaj. A i wpadajcie koniecznie na mój kanał, bo tam też są super filmy. Okej, teraz dwie łyżeczki proszku do pieczenia.
Nie wiem, coś tam jakieś 10 tysięcy
Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. To jest jakby na żywo, okej? Ja nawet kamerki nie dotykam, więc to jest jakby na żywo.
Po chodniku na czwórce, na czwórce jechałem.
Tak jakby na żywo, to naprawdę nie jest na żywo. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Dwie.
Teraz już będę mógł jeździć.
To się potrafi.
Jedna.
Lepszy niż to drugie.
Druga.
Ja wychodzi ze mną
Okej. I jeszcze dwie łyżeczki cukru waniliowego.
Pisałem też pod Warszawę.
Czy ja tutaj znajdę cukier waniliowy?
Pisałem, że
Matko boska.
nie kłamię, nie, nie kłamię.
O, mam. Akurat na wierzchu.
Mówisz warszawiaków to
Ile? Dwie łyżeczki też, dobra. 1, 2. Okej.
No co to tak warszawiaków?
Dwie łyżki, dwie duże łyżki kakao. Tutaj mamy kakao.
Mamy czasy, ale wszyscy
Tu mamy kakao. I tu są dwie duże łyżki. Tutaj będziemy sypać.
Weszło. Ja ostatnio jeszcze ściągnąłem się
1, 2. Dobra, już tak czy nie? Dobra. I co dalej? Jedno jajko. Dobra. To już jest ostatni składnik.
To mi się przyświetla. No spokojnie.
Tam w składnikach było, że jedno duże jajko. No ale ja zawsze robię normalne. Takie jak mi się trafi, takie wrzucam.
Ona mówi, że bo to też guzik ona sama jeździ, nie?
Ale strasznie.
Ona już jedzie, nie?
Okej.
Strasznie
Teraz mieszamy mokre składniki.
Na zielono. Że odepchnęła już mówi, dobra, sama jedzie.
Tutaj mam taką trzepaczkę.
I robi się
O, taką trzepaczkę mam.
i tam
I tak się, patrzcie. To się naciska.
że ja idę do pracy, bo mam coś jakoś rower, albo idę do mama, ja po
I to się samo miesza i to tak samo blenduje. To jest mega super, ja to dostałam od babci. Ostatnio jak u niej byłam, to zobaczyłam takie coś. Powiedziałam babciu, co to jest? A babcia powiedziała, weź sobie. Fajnie to jest zrobione. Dobra, od razu bierzemy dużą łyżkę i mieszamy składniki suche oddzielnie.
Mam to sobie
Jak coś, to ja tu nagrywam, więc jak nie chcesz, to się nie pokazuj. Wy już z jednego filmiku znacie mojego brata, więc jakby już...
I teraz, gdy już wszystko wymieszamy dokładnie, wlewamy suche składniki do mokrych składników.
Wiesz, no, ty zawsze sobie pozwolisz na
Chyba poczekajcie tak, żeby już było widać.
No, miał
Ostatnio dwóch wianek leżało tutaj w tej laspie na rogu.
Dobra, słowa, no.
Pustych już ile leżało wieczorem.
Ja nagrywam, mama, jak coś, więc się nie pokazuję teraz.
Dobra. Jej. Nie, to nie.
Bo ja to później na YouTube'a wyślę.
Keris.
Możecie tutaj nie być?
Na pewno nie będziesz tego wsula na YouTube. Keris, ciśnij pomaliśnij no.
Oż mleko!
Dobra, musiałam zatrzymać, bo trochę... Przestań. Bo to się tak ciężko miesza. Julek?
A on
Daj mi mleka, albo dobra, sama sobie wezmę. Gdzie jest mleko? Julian, wypiłeś całe mleko?
Nie. Zaraz ci przyniosę.
Tutaj jest jedno, nie przynieś. A jak widzicie, takie zamieszanie. Jeśli ciasto będzie takie rzadkie, to już nie dolewajcie mleka. A jeśli będzie takie ciężkie do zmieszania, to możecie troszkę sobie mleko właśnie dolać, żebyś
On tylko został siedzenia.
Julek, poszedłeś?
tak poszedł na górę po mleko, które mam. Nieważne, nie było tematu. Ciężko mi się to miesza, ale już wam mogę pokazać, że zrobiło się z tego mega ładne ciasto. I pewnie będzie part 2. Julek, wszystko w porządku? O! Lepiej mi tak mieszać. Dobra. Jeszcze troszeczkę mleczka. Chyba już wystarczy.
Chodź,
Wiedziałam, że tak to się skończy.
Powiedz mu, że matka
Nie.
Błagam cię. Jak coś, to jest mój pierwszy film, który nagrywam. Taki, wiecie, taki pełny, nie, że taki króciutki short, tylko po prostu to jest taki wielki, pełny, jeden, to jest jeden film, więc po prostu nie umiem się zachować przy kamerze.
Żuman.
No przestań!
Co ja robię?
No chlapiesz! Ten, kto ma brata, to może wie, jakie to jest uczucie. Dobra, ciasto się prezentuje.
Habosz, babosz, mlekosz.
Pycha. Ale dobra, nie jem surowego ciasta, bo zaraz mnie będzie brzuch bolał. Co ty wyprawiasz?
Habosz.
Ogarnij się. Teraz zajmujemy blachę. Ej, Julek, gdzie jest? O, tutaj jest.
Od razu kamper ten albo uczcić karierę.
Dobra, mamy. Teraz odsuwamy ciasto, odsuwamy wszystko. Poczekajcie tu chwilę, chwilę, bo ja muszę to sprzątnąć. Okej, w miarę tu ogarnęłam.
No, wiesz,
I to już ten film już trwa 9 minut. Dobra. Ogarnęłam blachę na babeczki i będziemy mieć takie papilotki.
Ona później, ani do tego, nie to tak przyspiesza, tego rodzaju telefon, nie to, że jakiś wybudzony jestem, tylko
Jezu, nie strasz.
Sam szuka, się szuka, wiesz.
normalnie. Tak.
I rozkładamy. Ogólnie nie bardzo chcę zatrzymywać te filmy, bo żeby to jakby, to jest mój pierwszy film i chciałabym, żeby ten film był taki bez montowania, bez zatrzymywania, żeby to po prostu,
No to no
żeby było śmieszniej i żebym nie zatrzymywała na takich momentach, że na przykład coś się stało i muszę zatrzymać, bo większość tak robi. Okej.
A prawą też kurwa
Wzięłam byle jaki krem czekoladowy, może to być i podróba Nutelli, może być zwykła Nutella, to jest po prostu bez znaczenia. I tak, do papilotki wlewamy troszeczkę, dosłownie jedną łyżkę tego.
W pracy też było tak sucho normalnie tego, jak.
Nie.
A w pracy jakiś tam przed siódmą za 15, jaka pompa, czarno się zrobiło.
Nie, mnie ten deszcz obudził.
O, dosłownie troszeczkę.
Chociaż ale była nie pełna tam.
O, i jedną łyżeczkę kremu.
Ja mnie ten deszcz.
Ja się przebudziłem już do nie?
Ale muszę wziąć łyżeczkę.
Czy długo jak tam ty się
Nie pstrykaj, błagam. Co to jest?
później się przebudziłem, patrzę się, właśnie przypomniałem, że w sobotę pięć
Maliny.
O, bierzecie dosłownie tyle i jednym paluszkiem musicie to zgarnąć do środka.
Później się przebudziłem o 8.
O, może być i tak.
No.
Ile chcesz z Nutellą, ile bez? Żebyś jadł.
Połowę.
Połowę mam zrobić z, a połowę bez. I zalewamy to.
I aż wylewa się woda, więc już nie schodzi wcale.
Tam wyleję zaraz.
Zalewamy to.
Co?
Nie gadaj tyle.
I widzimy się za chwilę. I wkładamy na 200 stopni do piekarnika. Widzimy się w parcie 2. Pa!